Witamy ponownie w naszej serii filmów instruktażowych dotyczących iMonitora. W tym filmie wyjaśniamy ustawienia podnośników. Poniższy opis dotyczy ciągnika TTV z bezstopniową przekładnią oraz przednim i tylnym podnośnikiem z regulacją położenia oraz hydraulicznymi stabilizatorami bocznymi. Należy pamiętać, że możliwości regulacji mogą się różnić w zależności od wyposażenia i modelu ciągnika. Zacznijmy od tylnego podnośnika. Wszystkie elementy sterujące jego pracą, w tym przycisk odblokowania, znajdują się na wielofunkcyjnym podłokietniku. Ponadto masz również możliwość uzyskania wizualizacji dodatkowych informacji i dokonywania ustawień w iMonitorze. Po lewej stronie okna nad ikoną stanu znajdziesz pionowy pasek, którego zielone wypełnienie wskazuje aktualną pozycję tylnego podnośnika. Znajdziesz tam też inne znaczniki. Z prawej strony okna głównego znajdują się trzy paski umożliwiające wizualizację ustawienia pracy podnośnika. Pierwszy pasek pokazuje maksymalną głębokość pracy podnośnika w trybie siłowym, aby zapewnić stałą głębokość nawet na bardzo zróżnicowanych glebach. Środkowy pasek steruje prędkością podnoszenia ramion, a dolny pasek reguluje siłę uciągu. Zwiększenie wartości procentowej poprawia reakcję podnośnika na niewielkie zmiany struktury gleby. Zmień wartości, dotykając lub przytrzymując paski przez 3 sekundy. W dolnej części ekranu znajdziesz ustawienia automatycznego włączania i wyłączania napędu wałka WOM w funkcji Auto WOM. Należy pamiętać, że wartości procentowe odnoszą się do maksymalnej wysokości podnoszenia. Jeśli przycisk jest aktywny i włączony jest system ASM, pola te służą również do określania momentu włączania blokady mechanizmu różnicowego. Modele bez modulacji startu wałka WOM oferują możliwość ręcznego ustawienia jego agresywności. Naciśnij przycisk i wybierz pomiędzy miękkim, średnim i twardym. W zależności od wyposażenia na dole okna znajduje się obszar informacyjny z maksymalnie dwoma wykresami, w którym oprócz monitorowania ruchu ramion tylnego podnośnika wyświetlany jest również poślizg kół. Przejdź do następnej podstrony okna głównego podnośnika, aby zmienić ustawienia stabilizatorów bocznych. W trybie manualnym można na stałe zwolnić lub zablokować stabilizatory boczne. Natomiast w trybie automatycznym są one automatycznie zwalniane, gdy wartość spadnie poniżej zadanego progu i blokowane po jego przekroczeniu.
Przejdźmy teraz do przedniego podnośnika elektronicznego. Można nim sterować w trybie manualnym lub automatycznym. W trybie automatycznym korzystasz z zielonych przycisków na joysticku i możesz także dokonywać regulacji jego ustawień w iMonitorze. Oprócz prędkości podnoszenia można tutaj ustawić także wysokość automatycznego włączania przedniego wałka WOM. W trybie manualnym przedni podnośnik sterowany jest za pomocą jednego z przełączników obwodu hydraulicznego. Jednocześnie można przypisać przedni podnośnik do wybranego obwodu. Ciągnik posiada możliwość szybkiego przejścia do obsługi podnośnika przedniego w trybie manualnym poprzez przytrzymanie przycisku zezwolenia z tyłu joysticka Maxcom i jednoczesne naciśnięcie zielonych przycisków podnośnika na joysticku. Na tym kończymy ten film. Odkryj także inne tutoriale, na przykład aby zapoznać się z ustawieniami menu obwodów hydraulicznych lub uzyskać więcej przydatnych porad i wskazówek dotyczących iMonitora.